Hej, tu Daria, w tym Craft Art pokażę Wam, jak zrobić właśnie taką, jak widzicie, ozdobę świąteczną. I jest to skarpeta. Można coś do niej wsadzić, na przykład pieniądze, czy też jakiś mały drobiazg, który chcecie komuś podarować. Albo potraktować to jako zwykłą, najzwyklejszą ozdobę. Jeśli to zrobicie w innych kolorach, to myślę, że też będzie fajnie. No i zapraszam do oglądania. Będziemy potrzebować nożyczek, filcu, igły i nitki, kleju i jakiejś małej ozdoby, ale to jest opcjonalnie, nie musimy tego używać. Zaczynajmy. Jeśli chcecie, możecie użyć też czegoś do pisania. W filcu szkicuję zarys takiej małej skarpety. Ok, szkic jest gotowy. Teraz tą część z nim można powiedzieć, że składam. I teraz właśnie tak złożony filc wycinam po tej linii, tak aby potem wyszły nam dwie skarpety. Tym sposobem mamy dwie skarpety. Teraz wystarczy je przewrócić jakby na drugą stronę, żeby nie było widać tego szkicu, bo to wygląda trochę niechludnie, tudzież brzydko. Filc zszywamy dowolnym ściegiem. Ja to zrobiłam ściegiem dzierganym. Od razu mówię, że nie znam się na ściegach, więc jeśli pomyliłam nazwę albo coś tam przekręciłam, to poprawcie mnie w komentarzach, będę wdzięczna. I teraz czas ją wreszcie ozdobić. Z filcu wycięłam i przykleiłam takie małe detale, tak jak tutaj taki materiał na pięcie i takie ząbki. Nie wiem czemu jakoś kojarzą się z taką świąteczną skarpetą. Jest tu też taka choineczka. I żeby nie było tak pusto, dodałam takie srebrne kropki i od razu mówię, że zrobiłam je farbą. W sumie nasza skarpeta jest już gotowa. Wystarczy tylko coś w nią wsadzić. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się podobał. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. No i do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!